Siemanko, siemanko, jeżeli macie ochotę na pyszne brioszki z przepisu szefa Jachyma z dodatkiem suszonych śliwek, to zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Trzymajcie się, miłej niedzieli, yo! A wszystkie potrzebne składniki do przygotowania brioszek znajdziecie na samym końcu filmiku. Będzie fajna lista, także zapraszam do oglądania. Zaczynamy. Wszystkie suche składniki mieszamy w mikserze planetarnym. Stopniowo dodajemy jajka, 3 sztuki. I dobrze wszystko mieszamy na najniższych obrotach około 10-15 minut. Kiedy ciasto będzie wyrobione, dosypujemy suszone śliwki i mieszamy na wolnych obrotach. Ciasto przekładamy na stolnicę i blat, zagniatamy i formujemy 8 równych kulek. Kulki przekładamy do okrągłej tortownicy, przykrywamy i zostawiamy do wyrośnięcia na 30 minut. Tak wyrośnięte bułeczki przerzucamy do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni. Wyjmujemy po 25 minutach.
Hey, you find it funny, you find it funny, love, got it crazy now.
A tak w środku prezentują się nasze brioszki po upieczeniu i wystudzeniu. Dajcie znać, jak Wam wyszły i dzielcie się komentarzami. Yo!